Cześć, tu Michał z Pudelka. Zapytam dziś mieszkańców Łodzi, co sądzą o najgorętszych showbiznesowych newsach. Jeżeli nas czytasz, jak zawsze, daj głos. Co pani sądzi o dysproporcjach w zarobkach sportowców? No bo ci piłkarze zarabiają jednak sporo pieniędzy, inni, na przykład siatkarze, niekoniecznie. Co pani o tym sądzi?
No właśnie. Tu to troszeczkę mam takie mieszane uczucia, bo zarówno jedni i drudzy wkładają bardzo dużo wysiłku do pracy, no ale inne są transfery, inne są na to fundusze, <laughs> zrzeszenia i tak dalej. Także no nic nie, nie możemy na to poradzić.
Nie uważam, że dysproporcja w zarobkach między piłkarzami a innymi sportowcami jest e, taka odczuwalna. Dlaczego? Ponieważ piłką nożną interesują się ludzie na całym świecie. Wszyscy chcą piłkarzy oglądać, interesują się ich życiem e, prywatnym, ich kobietami, samochodami, tym, co dokonują na boisku i poza, więc e, moim zdaniem e, piłkarze zarabiają adekwatnie do tego, co pokazują.
No wydaje mi się, że mimo wszystko jakoś oni się bardzo w to angażują, poświęcają na to tak naprawdę bardzo dużo czasu swojego życia, więc jakieś wynagrodzenie im się należy, więc nie sądziłabym, że to jest kwestia tego, żeby im zabrać to, co dostają, tylko bardziej jakoś wynagrodzić też innych sportowców, który, którzy równie mocno się angażują, nie wiem, siatkarze chociażby.
No kibicuję, ale myślę, że zarobki są zdeczka za duże.
Jest w porządku, dlatego że ich wpływ na społeczeństwo, na środowisko zdaje się jest jedno z największych. Także koszty, które zarabiają, tak samo generują z drugiej strony. Także jest w porządku.
Czyli wolny rynek.
Dokładnie.
A co pani sądzi o zarobkach piłkarzy? Czy one są adekwatne do pracy, którą wkładają?
No, zależy, który piłkarz, <laughs> bo nie wszyscy, no nie.
No tak.
No, ale no w sumie jakby może większe mieli nasi zarobki, to i lepiej by grali.
Kopanie piłki też wcale nie jest takie łatwe, tak mi się wydaje, takie profesjonalne.
No, jeżeli robią to dobrze i ludzie chcą ich oglądać i chcą płacić za bilety, no to czemu nie?
Kibicujecie teraz Polakom na Euro dwa tysiące dwadzieścia?
Nie, raczej się nie interesujemy <laughs> piłką nożną.
Zależy kto, tak, kibicujemy. <laughs> Ale trzeba pamiętać, że w tym czasie też siatkarze grają, tak.
No właśnie, o to chciałem zapytać. Jak myślicie, z czego wynikają dysproporcje w zarobkach między piłkarzami a innymi sportowcami, na przykład siatkarzami?
Od popularności.
I reklam głównie.
I reklam.
Raczej tak.
Obydwa sporty dają tyle samo emocji.
Z czego wynika dysproporcja w zarobkach między piłkarzami a innymi sportowcami?
No, reklamy to na pewno, natomiast yy, nie wiem, gdzieś to jest takie dużo narzucone yy, z góry, nie wiem, gdzie to kiedyś się zaczęło i chyba się nie może zatrzymać.
A czy tak powinno być?
Nie.
Nie, bo na przykład nasi siatkarze teraz wygrywają, tak, w Rimini i mało się o tym mówi, a gdzieś ta piłka nożna jest cały czas na pierwszym miejscu.
Oni poświęcają w zasadzie na to całe życie, tak? Grają od, od zawsze praktycznie i to jest duże wyrzeczenie. Oni, żeby być na profesjonalnym poziomie, muszą zrezygnować z imprez, ale, ale mimo, tak jak wcześniej powiedziałem, to wynika po prostu z tego, że oni promują swoją siebie, swoją markę, tak? Ciężko odpowiedzieć, czy, czy adekwatnie zarabiają do swojej pracy wykonanej. Są piłkarze, którzy zasługują na swoje wynagrodzenie, a są piłkarze, którzy są marką po prostu i to wszystko, są twarzą. To jest tak jak z modelingiem. <laughs>
A myślicie, że piłkarze zarabiają adekwatnie do pracy, którą wkładają?
Myślę, że tak powinni zarabiać jeszcze więcej.
<laughs> Super. Sutki na Instagramie. One też budzą gigantyczne emocje. Ostatnio e, sutki pokazała Jasia Przetakiewicz, Julia Wróblewska, no i jest szał w komentarzach. Myślicie, że dlaczego kobiece sutki budzą tyle emocji, męskie nie? O co, o co z tym chodzi?
Kulturowe jakieś uwarunkowanie chociażby tego, że to jest bardziej znormalizowane, że faceci mogą chodzić bez koszulki w miejscach publicznych, czy w ogóle jest to jakiś widok taki bardziej znormalizowany, a w przypadku kobiet jest to uznawane za miejsce intymne i za bardziej jakąś prywatną sferę, więc zakładam, że jeżeli no właśnie ktoś się pokazuje w ten sposób, no to jest to uznawane za większe obnażenie prywatności. Wydaje mi się, że tylko dlatego.
Polskie celebrytki pokazują sutki, co budzi się z, no, z takim e, <laughs> różnym odbiorem, powiedzmy, w komentarzach.
No mnie to nie przeszkadza.
Pani to nie przeszkadza.
Nie, nie.
A dlaczego mężczyźni mogą pokazywać swoje sutki, na przykład na zdjęciach, w mediach społecznościowych, a kobiety już nie i jest to cenzurowane?
Bo dlatego, że no, jakieś tabu takie jest, jeszcze takie stare, typowe, sprzed wielu, wielu lat, że kobieta musi być zakryta całkowicie. A nieprawda, no jak ma piękne ciało, to może je pokazywać, prawda?
Damskie sutki na Instagramie. Czy powinny być cenzurowane, czy powinniśmy dążyć do takiej równości, że skoro facet może pokazać gołą klatę, to dlaczego kobieta ma być nacenzurowanym?
Mi to osobiście nie przeszkadza, ale mojej żonie mi przeszkadzało. <laughs> Także...
Co by jej przeszkadzało?
A to, że oglądałbym inne piersi kobiece. Podejrzewam, że tak.
Od dawna nie jest nic takiego, co powinno być właśnie takim tematem tabu. E, I ja jakby nie mam nic do tego. Moim zdaniem niech to idzie cały czas naprzód i niech się nikt tego nie wstydzi, bo to jest coś naturalnego.
Dlaczego jak facet pokazuje klatę, jest wszystko ok, a gdy kobieta pokazuje piersi, jest afera?
No to też jest gdzieś zakorzenione w naszej kulturze i to dawien dawna, tak, że golizna, jeśli chodzi o kobiety, jest mniej akceptowalna. No i kobiety, które są wyzwolone, są coraz mniej, yy, znaczy w ogóle nie są akceptowane, tak mi się wydaje i chyba to o to chodzi, ale czy tak powinno być? No nie wiem, ja bym nie chciała tak pokazywać.
y, swoich części ciała. Natomiast nie wnikam, nie oceniam.
Nie oceniasz, tak?
Absolutnie.
Mnie najbardziej ciekawi jedna kwestia, że kiedyś trzeba było być wybitną osobą, żeby być znaną, później trzeba, wystarczyłoby być znaną z tego, że się jest znaną, a teraz każdy może być znaną osobą, wystarczy, że pokaże sutek lub wypnie tyłek i takie mam zdanie w tym temacie. I
Oj, powiem ci, że to już nie wystarczy. To już jakby nie, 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 nie.
nie wystarczy? Nie wystarczy.
To chce robić wiele osób, to robi wiele osób, ale to już nie wystarczy, żeby być sławną.
To prawda, to prawda, czasami trzeba pokazać coś więcej, ale to, to już może temat na inną rozmowę.
Ciało to jest rzecz normalna, a to, że my seksualizuje, seksualizujemy za bardzo kobiece ciało, to już jest nasz problem. Mm, Kobiece y, sutki jakby też powinny być normalne, ponieważ y, służą głównie do karmienia dzieci, więc jakby to nie jest obiekt seksualny w mierze biologicznej.
Myśli pani, że to się zmieni, że będzie równość w tym aspekcie niebawem?
A myślę, że tak. No, no, zdaje się, że tak.
I pani nie przeszkadzają takie fotki.
Absolutnie.
Jednak jest to pewna intymność, tak? I uważam, że taką intymność trzeba zachować. Ale jeżeli się jest gdzieś na wakacjach i nie wiem, jest, jest się na plaży, no to wtedy można sobie pozwolić. Oczywiście to jak się dobrze czuje, tak? No ja bym się na przykład źle czuła. Ale teraz jest pewnie coraz więcej odważnych dziewczyn.
Ostatnio Joasia Przetakiewicz, Julka Wróblewska, celebrytki, pokazały swoje piersi w pełnej okazałości na Instagramie, no i w komentarzach wylał się hejt. Wzbudziło to ogromne emocje. Dlaczego mamy taki duży problem z kobiecymi sutkami, skoro faceci mogą pokazywać swoją klatę?
Ja nie mam z tym problemu. Żona może chodzić nago po mieszkaniu, jakoś nie ma z tego problemu. Ale wtedy mnie interesują tylko piersi żony. No i taka jest sytuacja, koniec.
Edyta Górniak powiedziała, że niestety nie będzie jurorką w kolejnej edycji The Voice. Będzie pani tęsknić?
Nie, bo ja jej nie lubię.
A dlaczego?
Dlatego, że no nie podoba mi się.
A co takiego? Jej zachowanie, czy piosenki?
No, no tą piosenkę, co na Euro śpiewała, ten hymn, no to, to zaważyło chyba na niej.
Pewnie kojarzycie taką personę jak Edyta Górniak.
A oczywiście, bar- bardzo dobrze znamy od wielu lat diwa polskiej muzyki.
Oczywiście, że tak. I teraz powiedziała, że niestety nie wystąpi w roli jurorki w kolejnej edycji The Voice. Będzie wam jej brakować?
Eee... Raczej nie oglądałem tego programu, czy mi jej będzie brakować. Eee... Ja ją oczywiście doceniam za dokonania muzyczne, ale nie uważam, że będzie jej brakowało. Na pewno na polskiej scenie muzycznej jest wiele osób, które mogłyby ją zastąpić.
Edyta właśnie ogłosiła, że w tym, w tej edycji The Voice nie pojawi się jako jurorka.
Tak?
Będzie pani tęsknić?
Nie.
A co pani sądzi o Edycie Górniak jako takiej osobowości medialnej?
To znaczy, może piosenkarką to jest bardzo dobrą. Natomiast i niektóre zachowania takie egoistyczne wręcz, takiej raczej pychy nawet, to mi się nie podoba.
A jakie to są te egoistyczne zachowania?
No takie wyniosłe bardzo.
Będzie państwu jej brakować?
Tak, bo to jest naprawdę przyjemna, fajna, sympatyczna kobieta i przede wszystkim Polka.
Bardzo cenię wokalistkę, która się nazywa Sanah, bardzo lubię jej piosenki i uważam, że ma świetny głos, e, piosenki bardzo melodyjne e, i jest naprawdę bardzo wartościową piosenkarką i osobą e, reprezentującą e, muzykę w Polsce, a mam nadzieję, że zrobi również karierę międzynarodową, za co bardzo trzymam kciuki.
Szczerze to bardzo przyjemnie mi się ją oglądało, ponieważ z rodzicami zawsze ją jakoś lubiliśmy, e, więc w sumie to szkoda. Szkoda, że jej nie będzie.
Kto mógłby zastąpić Edytę? Kogo e, z polskiej branży muzycznej cenicie i kto mógłby być dobrym ekspertem?
Na pewno nie Rafał Brzozowski. <laughs>
Dziękuję mieszkańcom Łodzi, że dali głos, a za tydzień widzimy się w Legionowie.